Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj zaczynamy trzy razy dziewięćdziesiąt cztery plus. Zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, jakiego nowego, najlepszego FUTTIES trafiliście. Tutaj dużo się dzieje. Dzisiaj ostatni live'ik przed wylotem do Stanów, także wbijajcie dzisiaj na Twitcha w okolicach siedemnastej trzydzieści. My zaczynamy Makado dziewięćdziesiąt cztery overall, a wraz z nim... O, Wendel? To chyba nic nie jest w stanie uratować tej paki. O, startujemy. I moi drodzy, pierwszy piczek. dziewięćdziesiąt dwa plus, kolejna dyszka przed nami. No i mam nadzieję, że coś ciekawego się tutaj pojawi. Jest Hincapié dziewięćdziesiąt pięć, dobra. W trzecim piczku Czaka dziewięćdziesiąt pięć, proszę Państwa, nie zatrzymujemy się. W kolejnej próbie ach, Brocha, bez historii dziewięćdziesiąt cztery. Jest Musiala dziewięć osiem, ile on kosztuje w ogóle? Bo staty ma z kosmosu, zaraz sprawdzimy cenę. Yy, idziemy dalej, Hincapié był, wybieramy Mudryka. Ten Musiala dziewięć osiem wygląda fantastycznie, a tu Eriksen dziewięćdziesiąt sześć. Patrzymy dalej, moi drodzy, jest Zaha, ale no pójdzie na przepałkę, pójdzie na przepałkę. Jest FUTTIES Zaha dziewięć siedem w kolejnym piku. Bruno Guimarães dziewięć sześć, a dyszkę, moi drodzy, zakończy kto? Ah, Dragusin. Dobra, ile ten Musiala warty, widzowie? Czy on jest coś warty? Okej, jakieś siedemset, sześćset tysięcy? Not bad, fajnie wygląda, więc nice, więc nice. A zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, moi drodzy, to po raz kolejny kursik dwieście z kodem United, tym razem na wygraną Realu z Atalantą. Wystarczy zarejestrować się, słuchajcie, z kodem United, zaznaczyć zgody marketingowe i aktywować konto. I za złotóweczkę, moi drodzy, postawić, wchodzicie klubowe, Super Puchar UEFA, Real Madryt, stawiacie złotóweczkę, nie więcej, nie mniej, tylko i wyłącznie złotówkę i taki kursik dwieście możecie zgarnąć. Ponadto trzy zakłady bez ryzyka w ciągu czterdziestu ośmiu godzin od momentu rejestracji, od złotówki do stu jedenastu złotych. Jeżeli wejdzie, wygrywacie, jeżeli nie, to dostajecie zwrot do dwudziestu czterech godzin. No i ważne, te zakłady, kurs, Total Kurs i zakład bez ryzyka nie łączą się, więc miejcie to na uwadze. Tego meczu Real Atalanta nie stawiajcie na żaden kupon, tylko, e, za złotóweczkę to, że Real wygra i będzie wszystko gicio. Ponadto pamiętajcie o pięćdziesiąt procent FREEBET na dokładkę. Od pierwszego sierpnia do trzydziestego pierwszego sierpnia możecie się zapisać w dowolnym momencie. Maksymalna wartość freebetu to nawet dwa tysiące złotych. Szczegóły podrzucam Wam oczywiście w opisie tego filmiku. A tak wygląda nasz kupon. Legia iks dwa, Liverpool Las Palmas over trzy i pół, yy, wygrana Benfiki oraz Piasta Gliwice i oczywiście Realu Madryt. No i Widzew jeden iks za pięćdziesiąt złotych do wygrania pięćset siedemdziesiąt dziewięć złotych i pięćdziesiąt groszy. Jak widzicie, nie ma tutaj podatku z uwagi na to, że są co najmniej trzy zdarzenia z minimalnym kursem jeden trzy i wtedy podatek na TOTALbet nie obowiązuje. Wszystkie linki oczywiście znajdziecie w opisie i oferta skierowana oczywiście dla osób pełnoletnich, a my lecimy dalej. No i moi drodzy, czas na pierwszą pięćdziesiątkę na Rayo, no i zobaczymy, czy coś tutaj spektakularnego poleci. Zaczynamy O R-em osiemdziesiąt osiem. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o live'ika, to dzisiaj, moi drodzy, będzie Ostatni live'ik. Ostatni live'ik na Twitchu w okolicach godziny siedemnastej trzydzieści, także mam nadzieję, że wpadniecie na Twitcha o siedemnastej trzydzieści. Dzisiaj na tego ostatniego live'ika będziemy pewnie kończyć F C <clears throat> na głównym koncie, no i też będziemy kończyć przygodę z kontem P L K Damiana, z uwagi na to, że już jutro, w poniedziałek, słuchajcie, ruszamy z Klaudką do Nowego Jorku, także będzie się troszkę tutaj działo bardziej na Instagramie, ale będzie też dużo materiałów nagranych, słuchajcie, na głównym kanale, to przede wszystkim z innymi twórcami, bo będziemy, słuchajcie, mieli... O, dobra, już się dobrał tych chyba duplikatów. Yy, będziemy, słuchajcie... Będziemy, no dobra, mówiłem o tych materiałach, więc tam jakieś wojny draftów, nowa seria, o, więc trochę co tutaj się podzieje, będzie spora różnorodność materiałów, które się będą pojawiały na kanale. No ale chciałbym, żeby różnorodność też FUTTIES się tutaj pojawiła, proszę bardzo, już jest Nesta, dziewięćdziesiąt dwa overall, więc bardzo ładnie, bardzo ładnie. <clears throat> Więc na pewno będziecie mieli co robić na głównym kanale. Tak, myślę, że mm, kurczę, w sumie nie wiem ile, ile jeszcze tych filmów będzie, bo tutaj cały czas nad tym pracujemy intensywnie. O, jest tocik, każdy tocik się przyda. E, natomiast mogę wam troszkę dać spoilerów, że nowa seria będzie między innymi z X-Flashem, jakaś wojna draftów dwa versus dwa yy, została nagrana, yy, jest jakaś zwykła wojna draftów nagrana, yy, też prawdopodobnie będzie coś nowego, ale to o tym wolę nie mówić, bo jeszcze nie mam pewności, czy się uda to zmontować, ale jeżeli się uda, to, to też będzie coś, coś innego nowego. No i też standardowy content, yy, standardowo, czyli coś tam, jakieś paczuszki, nie paczuszki takie potężne, a pewnie na Instagramie, słuchajcie, wydaje mi się, że to bardziej pod kątem jakiegoś Reelsa, chociaż może i z tego odcinek będzie, zobaczymy. Yy, planuję jakieś też takie specjalne paczuszki otwierać właśnie yy, w Stanach, więc mam nadzieję, że tam coś ciekawego poleci. A tutaj, moi drodzy, Rodri, Rodri, osiemdziesiąt dziewięć. No i szukamy. Szukamy, szukamy, szukamy yy, pana FUTTIES, panią FUTTIES, ale na razie jest jak jest. Chociaż overallki całkiem sympatyczne. Bo tutaj za chwilę jakiś walkoucik. Wow, jest! Ona Batie dziewięćdziesiąt siedem. Tak. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Ona Batie wjeżdża na rejony, więc spoko, spoko. Dobra, zostało dwadzieścia piczków jeszcze na pierwszej stronie. I mamy Thurama osiemdziesiąt siedem. Dobra, dobra, patrzymy. Jest Traore. Czekaj, to jest Totsik chyba, nie? Tak, tak, tak. Dobra, to wykorzystałem potem na te paki dziesięć razy osiem cztery, dziesięć razy osiem pięć. W końcu te tocy zaczęły częściej lecieć. Generalnie, <clears throat> widzowie, jak, nie wiem, o, proszę bardzo, jest Girma. Teraz opłaca się robić paczki dziesięć razy osiem cztery plus, dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus, bo z takiej paczki średnio nawet i dwa tocy mogą wam polecieć, więc nie ma co kupować, bo naprawdę nie rozumiem, czemu ta cena jest nadal tak wysoka, gdzieś tam zbliżona do czterdziestu tysięcy.
Raczej to będzie spadać, więc jak ktoś ma wymienne, to koniecznie sprzedawajcie. No i przede wszystkim za F C czy Division Rivals wymienne nagrody bierzcie cały czas, bo te karty specjalne są drogie, a dzięki temu, jak je posprzedajecie, to będziecie mogli sobie, e, potem kupić jakąś fajną pakę typu za sześćset koła, siedemset koła, e, żeby za coinsy to ogarnąć, a nie za jakieś F C pointsy. No i jesteśmy, słuchajcie, na ostatniej dyszce. Czekajcie, jak wezmę te karty do klubu, to tak, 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 ósemka została, dobra, dobra. Więc pierwsza pięćdziesiątka będzie za nami, ale na pewno nie ma powodu do narzekań z uwagi na to, że już pierwszy FUTTIES został tutaj trafiony, całkiem sympatyczny, y, dziewięćdziesiąt siedem, a tutaj Ludovic Giuly, a Giuly ma też Futtiesa. Okej, ale tutaj już FUTTIES różowy nie poleci, chociaż jak oglądaliście wczorajszy odcinek, o, to troszkę się tam podziało. Swoją drogą dwieście trzydzieści pików na jednym koncie otwieranych ciągiem. Niesamowite. Możecie zobaczyć sobie, co tam się podziało, e, we wczorajszym materiale właśnie na tym drugim naszym kanale Junajted F C, gdzie się tutaj znajdujemy. No i jeszcze kolejny piczek, moi drodzy, to będzie kto? João Pedro, osiemdziesiąt dziewięć overall. A my ruszamy dalej z ma-, z materiałem? <laughs> Tak, z materiałem. Dobra, y, jeżeli chodzi, słuchajcie, jeszcze o historię z tym kursem dwieście, to, to naprawdę sobie luknijcie, oczywiście osoby pełnoletnie, z uwagi na to, że przy tym kursie dwieście macie coś takiego, że mm, no jak wam to wejdzie, to tak naprawdę możecie to od razu wypłacić. Nie trzeba tym obracać, to nie idzie na żadne konto bonusowe, więc naprawdę imo spoko deal, y, ryzykujecie złotóweczkę, a zwycięstwo Realu Madryt, no jest, jest prawdopodobne, nie oszukujmy się. Tutaj Boniface niech będzie, y, więc myślę, że warto zerknąć do linkacza w opisie i jeżeli ktoś jeszcze nie ma konta, to śmiało załóżcie, tylko trzeba zrobić te wszystkie zadanka, no ale generalnie możecie wpłacić złotóweczkę, wypłacić sobie dwieście po podatku tam i, i tak o, macie, słuchajcie, na wakacje jeszcze na końcóweczkę. Dobra, jakaś karta specjalna by się, słuchajcie, przydała. A tutaj bonu osiemdziesiąt pięć, okej. No dobra, szukamy dalej, szukamy dalej. Co tutaj mamy, co tutaj mamy? U, o Boże, już myślałem, że jakaś lepsza ikona. A właśnie, bo te lepsze ikony teraz też lecą, ale ciekawe, czy coś z tych lepszych ikon właśnie poleci z takiego piczka, bo na razie nie zapowiada się na jakieś spektakularne rzeczy. Natomiast my się nie poddajemy. Jest Muslera, to o czym mówiłem, pełno tych tocików, więc będziemy robić sobie potem te dziesięć razy osiem, cztery, dziesięć razy osiem, pięć. Tutaj Henry, ciekawy jestem też, czy będzie jakiś kolejny FUTTIES. Livakovic. Zobaczmy, co dalej. O Boże, Harder. Okej. Cyk, Williams dziewięćdziesiąt jeden wjeżdża na rejony. Puuu, ile tych toców teraz, kurde. Jak na jednej stronie lecą trzy toc...
Cztery tocy. <laughs> To wiedz, że zbliżamy się do absolutnego końca e, gry. No i teraz poniekąd zaczynam rozumieć e, te foderki na Ginole, bo wyszedł ten Ginola, gdzie tam, słuchajcie, trzeba tylko osiemnaście składów, ale jak wejdziemy właśnie głębiej, to moi drodzy, tam już mamy niespodziankę, że te osiemnaście składów to minimum dziewięćdziesiąt jeden, a max dziewięćdziesiąt trzy ocena. O, dużo tego, dużo tego niestety, ale patrząc na te piki, paki, to da się zrobić, po prostu trzeba usiąść, przysiąść i jak ktoś by chciał, to i pewnie w kwestia dwóch dni, jakby ktoś spamował piki i paki, to, to nalajcie do zrobienia. Tutaj kolejny toc. Ruben mój, <clears throat> to nie jest szczyt marzeń, ale jest. Ty no. Już chyba te <laughs> tocy będzie to trzeba traktować jako foderki, bo kiedyś to się patrzyło, o nie, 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 tylko nie tocy, tylko nie informa, bo się przyda. A teraz już można chyba jechać na, na maksa, bo co chwilę te tocy, inf-, to, no informy nie lecą, ale tocy co chwilka. Dobra, tutaj mamy, moi drodzy, jeszcze na tej, na tej stronie cztery piczki do końca. I Bonnie James osiemdziesiąt trzy. Patrzymy dalej i no jakaś fajna karta specjalna na koniec dałoby radę? Czy nie dałoby rady? Zobaczymy, zobaczymy. Laporte osiemdziesiąt pięć i ostatnim piczku mamy Syle. Dobra, paczuszka za sto ka, słuchajcie, to za rivalsy. Mamy coś wymiennego, fajnego. Jest Francja, S P D, ikona tu będzie. S P D? Ojej, Emmanuel Petit. Okej, no dobra, zobaczmy co jeszcze. Jakiś golazo tutaj na pewno wiedzie. Zobaczmy jaki golazo, golazo, golazo. Park Ji-sung. O jest, no dobra. Patrzymy, czy w środku jeszcze jakieś karty specjalne. Bierzemy od razu na sprzedaż bez historii. Dobra, pięć razy osiemdziesiąt pięć plus, kolejna wymienna. Za te rivalsiki, Dania P S. Chyba bez historii będzie. Ale, o, podwójne, o kurcze. Podwójne totsiki, to jest dobra wiadomość, słuchajcie, bo będziemy mogli to ładnie opchnąć. A tu widzę, że jest sympatycznie. Jest sympatycznie, dwa totsiki, to pewnie jakieś tam siedemdziesiąt tysięcy będzie łącznie, więc nice. Dobra, kolejna paka, pięć razy osiem pięć plus, to jest wymienne, jest ikona. Stany Zjednoczone, yellow. Okej, to ch-, ikona będzie chyba dalej. Dobra, jest Robinson Totsik plus ikona Gerarda. Ojeju, to nie to konto, to nie D K United, to jest Rayo. Ojejku, no dobra. Dobra, kolejna paka, trzy razy osiem pięć plus, mamy coś wymiennego, Belgia, Eneczka, to chyba Courtois będzie ten dziewięćdziesiąt jeden. Tak jest, Thibaut Courtois wraz z Golazo. <laughs> Courtois na napastniku i to było tak szybko. Oj, ten Park Ji-sung, nie, no dobra, niech będzie, niech będzie. Dobra, zobaczmy co oprócz chłopaków. Thuram cztery razy osiemdziesiąt cztery plus. Kierunek Anglia, Jeneczka i ikona. Oj! Aj, Smith. Tak cały czas liczę, patrząc, że jest ikona na, to, na te nowe, które, które wiedziały, wjechały do drużyny. Ajeju, co to się podziało? Dobra, to jest wymienne trzy razy osiem siedem plus, błagam. Coś mocnego, jest Holandia.
<clears throat> Dobra, będzie coś słabego, a potem ikona, mam nadzieję, że mocna. Ale nie, chyba nie, chyba nie. O, Bergkamp, by mógł chociaż FUTTIES polecieć. No trudno. Jeszcze jedna próba, kolejne trzy razy osiem siedem, znowu ikona. A, czyli chyba Hegerberg Tots plus ikona. A nie, jednak nie. Bo tutaj jest Villarreal, czyli Sorloth. Ale ikona znowu bez historii. Znowu Bergkamp. A, plus taki, że to wszystko wymienne.